Siemaneczko wam wszystkim. No jak widać, lasy jak zwykle, naturalnie wszystko. Tak teraz po czerwcowych deszczach nadal koryto Tążyny wygląda. No i cóż tu dodać, o, na tym najwięcej jest kleszczy, no ale trzeba to wymijać. Tak jak też mówiłem chyba tydzień, dwa tygodnie temu na temat filmu z dwudziestego drugiego czerwca, co tytuł nosił Deszczowy leśny vlog. No to tak nagrywałem, że akurat się rozpadało, że tak no, to, no nagrywałem tamten odcinek jakoś w tygodniu. No i tak ustawiłem, że właśnie w niedzielę, a było słonecznie. No to dlatego też o tym dodatkowo chcę was poinformować. No i będzie teraz też tak, że na razie chyba do września, października postaram się jak najwięcej filmów dla was nagrać, no żebyście mieli co oglądać. I, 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 i będzie jedna mała niespodzianeczka, ale bez żadnego strzelania z tego, bo to zabytki. Zobaczycie w grudniowym odcinku. No, to, że są dwa zabytki, ale no cóż się zrobi. Nie, dla mnie to trochę historii. <clears throat> Pierwszy zestaw jest z siedemdziesiątego piątego roku, czy tam siedemdziesiątego trzeciego, a drugi z dziewięćdziesiątego czwartego. Zobaczycie, co to będzie. No, taki filmik typowo troszeczkę historyczny o właśnie takich perełeczkach, bez żadnego N W P czy C E, bo takich napisów to nie ma, nie ma. No. No ale będzie taki odcinek. <clears throat> Albo no, jakoś chyba by ten film był Albo w Sylwestra, albo taki film już prezentowy na gwiazdkę, ale jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie wszystko, no ale postaram się do końca roku coś wam ponagrywać. No. I, ale im, no i oczywiście mówiąc, jednego dnia nagrywam tak, żeby było sporo filmów na każdą niedzielę w każdym miesiącu. Im więcej filmów jest, to ok. I ten film jest nagrywany dwudziestego dziewiątego czerwca bieżącego roku, no ale będzie dopiero, a dzisiaj dopiero jest na kanale. Później za tydzień też tak samo będzie, że jednego dnia, ale do przodu. Wolę trochę filmów dla was do przodu ponagrywać, aniżeli żeby nie było żadnych filmów. Jeżeli <clears throat> no, jeżeli filmy mojej produkcji wam się podobają, no to zostawcie komentarz. No i e, filmy tam swoim znajomym udostępniajcie. No to, no co by tu wam jeszcze dodać? A, zapom- bym zapomniał. E, rozmawiałem e, z moim e, znajomym i się zgodził na to, żeby link do jego kanału był e, w opisie właśnie filmu, filmów. No, ostatnio co nagrywałem, to zapomniałem o tym też wam powiedzieć, no ale teraz mi się przypomniało, no ale lepiej późno sobie przypomnieć niż e, zapomnieć. A tutaj taka droga, ale nadal lasy. O, o, cały czas lasy. No, dokładnie.
No i najważniejsze, w upały pijcie dużo wody, żeby się nie odwodnić. A jak zimno się będzie robiło, no to ciepła herbatka czy kawa od rana, czy tam te y, zupki na kubek. To tak samo ciepłe lepiej wypić niż y, być na zewnątrz i marznąć. No. <clears throat> No sami e, napiszcie mi w komentarzu, czy się zgadzacie, czy też i nie z tym, co właśnie teraz wam powiedziałem na temat ciepłego picia zimą i późną jesienią i o upałach, żeby dużo wody pić. O kurde. O kurde, gałąź się złamała. Kurde. Dobrze, że tam nie przechodziłem. <laughs> Trochę śmiechu by było, ale nie dla wszystkich. Jak taka gałąź by uderzyła w głowę, to mogłaby zabić, bo by się wbiła bezpośrednio w głowę. Dlatego takich miejsc z takimi już bardzo uszkodzonymi gałęziami lepiej omijać. A tak to postanowiłem trochę filmów dla was dzisiaj ponagrywać, żeby było do przodu. I tak jak mówiłem, jednego dnia nagrywam, a i są już do przodu wtedy ponagrywane te filmy dla was. A tak piszcie, co ciekawego u was. Jak ok, to super. U mnie to samo. No to do następnego. Na razie, cześć.